Huśtać można się. I możemy się tutaj czasami bawimy się z berka. W berka.
Możemy się bawić w chowanego.
Możemy się bawić w berkę kibelka. Możemy przechodzić na toru przeszkód.
To zaledwie kilka możliwości, jakie daje nowy plac zabaw przy przedszkolu nr 33 imienia Majki Jeżowskiej.
Mieliśmy plac zabaw, natomiast wymagał on już remontu. Prace przebiegały bardzo szybko i sprawnie, bo w ciągu miesiąca w zasadzie podłoże zostało wykonane, potem już szybki montaż urządzeń, także w lipcu zostało to wszystko zakończone. Zmieściliśmy się w zasadzie w ciągu jednego miesiąca. Dzieci są zachwycone, uradowane, korzystają z atrakcyjnych urządzeń terenowych, no i biegają po bezpiecznym podłożu.
Nowy plac zabaw powstał dzięki inicjatywie rodziców.
Plac zabaw naszego przedszkola tak naprawdę już od dawna wymagał większego remontu i był to taki punkt, który zawsze gdzieś tam nam ciążył. I kiedy pojawiła się szansa, że może z tych pieniążków, które co roku udawało się nam uzbierać i z 1%, i z Rady Rodziców, może się uda to w końcu uzbierać chociaż na nowy sprzęt. Okazało się, że po występie dzieci na 40-lecie naszego przedszkola pani prezydent zdeklarowała się, że to, co się nam uda uzbierać, podwoi. No i wtedy była pełna mobilizacja wszystkich rodziców, aby to marzenie się udało nam spełnić.
Udało się nie tylko podwoić kwotę, za którą zakupiono nowe wyposażenie placu, ale i dzięki działaniom władz miasta i pani prezydent zakupić także bezpieczne podłoże, którego koszt wyniósł około 135 tysięcy złotych.
To rodzice podjęli inicjatywę pierwszych działań na tym placu zabaw. Dzięki temu postanowiliśmy wszelkie oszczędności w inwestycjach, które mieliśmy, przerzucić właśnie na to działanie. W oświacie, jak obserwujemy, robimy bardzo dużo i termomodernizacji, i placy zabaw, i boisk. Tak więc naprawdę tych działań jest ogrom, no a też pieniędzy, które przekazujemy na oświatę, jest ogrom. Dobra współpraca, tak z dyrektorami, jak z nauczycielami, jak z rodzicami, daje efekty takie, że myślę, że nasza zabrzańska młodzież, nasze dzieciaczki zabrzańskie mają coraz lepsze warunki i te w przedszkolach, ale też obok przedszkola. Dziś cieszymy się placem zabaw, który tak naprawdę stworzyliśmy wspólnie.
Współpraca popłaca. Najlepszym tego dowodem jest radość dzieci.
A lubicie w ogóle spędzać czas na placu zabaw?
Tak, bo fajnie tam się bawić.
I też można czasami się bawić w różne zabawy i biegać.
Możemy biegać po całym placu zabaw.
I możemy też gonić się!